Zostaliśmy w tym roku obdarowani bardzo cennym sprzętem służącym do diagnostyki, do leczenia i do rehabilitacji naszych pacjentów. My, lekarze i pielęgniarki, jesteśmy bardzo zadowoleni z jakości otrzymanego sprzętu i z wygody użytkowania.
To, co otrzymaliśmy z Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, rzeczywiście jest dla nas dużym wsparciem. Jeśli chodzi o materace przeciwodleżynowe, łóżka, które wszyscy pacjenci są na nowych łóżkach, korzystają z nich. Są to elektrycznie podnoszone łóżka, są bardzo wygodne.
Zarówno ja, jak i cały personel szpitala bardzo się cieszymy z tego sprzętu. Nigdy by nas nie było stać na to, aby tak w krótkim czasie wyposażyć oddział w taki sprzęt specjalistyczny. Niektóre łóżka miały więcej niż 20 lat. W tym momencie dysponujemy sprzętem, który w pełni poprawia komfort pobytu pacjenta w szpitalu.
Z ogromną przyjemnością muszę stwierdzić, że podniósł się wyraźnie komfort pacjenta tutaj leczonego, chociażby łóżka, które sprawdzają się, bardzo pomagają funkcjonować na co dzień.
Łóżko, na którym śpimy, jest bardzo wygodne i ładne. Szafki tak samo, wszystko, i stolik, i krzesła, wszystko jest bardzo ładne. Jestem pierwszy raz w szpitalu w życiu i taki fajny szpital mi się trafił, jak fajnie, jak nie wiem, wszystko obsługa fajna.
Jeśli chodzi o sam personel, to praktycznie tu możemy powiedzieć, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy też zadbała o zdrowie naszego personelu, ponieważ takie urządzenia jak podnośniki, jak fotele kąpielowe zdecydowanie ułatwiają pracę. Fotel, który jest wart około 30 tysięcy, nigdy by się nie znalazł chyba na wyposażeniu tego szpitala, gdyby nie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Orkiestra przekazała również sprzęt, który ma kolosalny wpływ na rehabilitację pacjenta.
Otrzymane podnośniki czy fotele kąpielowe bardzo dobrze spełniają swoją rolę i są wygodne w użyciu dla nas jako personelu i pacjent też czuje się w nich bezpiecznie.
Komfort wykonywanej pracy i bezpieczeństwo pacjentów dało się zauważyć. Każdy praktycznie z nich chciałby być przewieziony na takim podnośniku.
Mieliśmy pacjenta, który wrócił gdzieś tam z innego szpitala. To była pani, która została natychmiast na drugi dzień wykąpana, umyte włosy. Proszę Państwa, naprawdę super sprawa. Była zachwycona, że mogła skorzystać z tej kąpieli.
Byłam zaskoczona, bardzo pozytywnie zaskoczona. Jak weszłam do tej sali i zobaczyłam, że tu są takie łóżka dostosowane dla wymogów ludzi starych i cały sprzęt wyposażenia tych łóżek, to byłam tym naprawdę zaskoczona bardzo pozytywnie.
Pomaganie oddziałom geriatrycznym, tym nielicznym miejscom, gdzie leczeni są ludzie w zaawansowanej starości, okazało się być taką potrzebą chwili i chyba potrzebą, która była gdzieś ukryta, natomiast została poprzez to zdefiniowanie celu i tą publiczną zbiórkę odkryta. Sprzęt, który dotarł do oddziałów i który wsparł placówki geriatryczne, jest taką cichą rewolucją, która została wprowadzona na te oddziały.
Ze swojej strony bardzo dziękuję wszystkim darczyńcom. Zachęcam do udziału w kolejnym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo jesteśmy przykładem tego, że te pieniążki rzeczywiście zostały trafnie wykorzystane, posłużą ludziom chorym, w naszym przypadku ludziom starszym i zostaną wykorzystane przez fachowy personel medyczny.
Ten krok Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, która w tym roku podjęła decyzję, że zagra dla seniorów, dla osób starszych, jest jak dla mnie nie tylko wielkim krokiem dla pojedynczego człowieka, ale jest to też ten wielki krok dla ludzkości, społeczeństwa, społeczności, bo Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jakby zmieniła optykę patrzenia nas wszystkich i nad naszym starzejącym się społeczeństwem, bo to jest niestety problem, z którym my wszyscy będziemy się musieli już w niedługim czasie borykać.